Dzień dobry, witam w maju, witam majówkowo. Troszeczkę mnie tutaj nie było, na tydzień wyjechałam. Nie będę ukrywać, że podróże to jest taka troszeczkę moja taka e, główna pasja, ale no nie zawsze, nie zawsze mogę ze względu na, na, na pracę na etacie. No ale jest nadal weekend majówkowy, wróciłam w piątek, dzisiaj mamy sobotę i robimy takiego spontanicznego grilla z takich składników, jakich, jakie udało nam się wczoraj po południu kupić jeszcze w Lidlu i dzisiaj w osiedlowym sklepie. Mm, więc nie jest to nic wyszukanego, ale jako że mamy maj, o czym świadczy tutaj bez, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam maj za zapach bzu, ale też za szparagi. Więc szparagi jem w zasadzie raz do roku w maju, no i były w Lidlu. Mm, no a że robimy spontanicznego grilla, więc będzie prościutki film o sałatce z rumienionymi szparagami. Więc użyjemy tutaj naszego Thermomixa jako patelni. Rzadko to robię, powiem szczerze, że przeważnie jednak to dno tego naczynia się tak trochę przypala. Łatwo się to myje, myje ale, ale się przypala i albo muszę to szorować, albo wkładać do mycia tabletkę do zmywarki. No ale bynajmniej taki jest plan. Więc sałatka z rumienionymi szparagami dzisiaj w menu grillowym. Dodatkowo co potrzebujemy? Pomidorki koktajlowe myślałam, że mam, a nie mam, więc użyję takich zwykłych, pokroję na mniejsze kawałki. Rukola, ja mam jakiś miks sałat z rukolą. Orzeszki piniowe, ale możecie użyć również yy, migdałowych. Yy, suszone pomidory lub olej z nich, nie jestem pewna. Cukier, pieprz, yy, olej, sól. Chyba tyle. Można na wierzch dać troszeczkę fety, albo sera koziego, albo parmezanu. Zobaczę zaraz w lodówce, co ja, co ja tam mam. No to co? Bierzemy się do roboty? Zacznijmy od tych szparagów. Mój pęczek miał pięćset gram, tu chcą dwieście pięćdziesiąt. Chciałam wam tylko pokazać, bo oni chcą dwieście pięćdziesiąt zielonych szparagów bez tych twardych końcówek. Co to znaczy? Jak weźmiecie szparaga jednego do ręki i go po prostu złamiecie, to yy, po prostu ta najtwardsza końcówka się wam yy, w, w zależności od innego szparaga w różnym miejscu ułamie. I w ten sposób pozbywamy się twardych końcówek z naszych szparagów. No, no to po tej akcji właśnie z pęczka pięciusetgramowego szparagów zostało nam właśnie około dwieście pięćdziesiąt tych, które dodamy i różnej wielkości tych końcówek. Ja tych końcówek nie wyrzucam, ja sobie je mrożę najczęściej i używam do jakiejś zupy, krem szparagowej czy czegoś takiego. Ja, ja bardzo nie lubię wyrzucać jedzenia, e, więc, e, więc w ten sposób robię. Już coś mam zamrożone w lodówce. E, te w lodówce. Już coś, już coś mam zamrożone w zamrażarce, teraz to dodam. E, dwadzieścia gram oleju, czyli tak jak mówiłam, ta nasza patelnia.
No i dwieście pięćdziesiąt gram tych naszych dobrych końcówek szparagów. dwieście trzydzieści, widzicie? Mm. Yy, ząbek czosnku. Tutaj już mam go obrany, to go tylko sobie tak pokroję na plasterki i go tu dodam, żeby to się nam przesmażyło w całości. Yy, dwadzieścia gram tych orzeszków. No i co? Tutaj, jako że patelnia, muszę wyjąć z szuflady coś, co najrzadziej używam, czyli tą osłonę przeciw rozpryskiwaniu. To cudo. Zaznaczamy gotowe. I dziesięć minut nam się to będzie yy, podsmażało. I jeszcze nasze szparagi się podsmażają. Tak, żeby nie było, że to jest odcinek tylko o, yy, o sałatce do grilla. Tak, nic szczególnego, ale chciałam wam powiedzieć, jak robię kaszankę. Może nie słyszeliście o tym patencie. Yy, biorę folię aluminiową, nakładam tutaj kapusty kiszonej, yy, a na to kaszankę, którą nakłułam widelcem albo nożem pokrajam. No i troszeczkę yy, pieprzu i zawijam to w taki pakunek. Dzięki temu ta cała osłonka tej kaszanki się tak zwija, że w zasadzie nie istnieje i zostaje tylko wnętrze. Więc to mój taki spontaniczny grill, słyszycie, więc zaraz do Was wracam dalej z sałatką. No okej. Mamy piękny zapach szparagów, takie zieloniutkie w środku. Chce to od nas dziesięć gram cukru, no to dajemy mu te dziesięć gram cukru. I ponownie chwilę z tym cukrem podsmażyć. Minutę. Ja w międzyczasie przygotowałam sobie już od razu docelową miskę. Około sto gram rukoli jest w przepisie, osiemdziesiąt, u mnie jest sto gram takiego miksu sałat z rukolą. I to już jest, czeka w tej docelowej misce, bo ja też nie lubię za dużo brudzić naczyń. Mam tu też, nie wiem czy nie za mało, może będzie, będę jeszcze dokrawać pomidorki pokrojone. I mam też pokrojone pomidorki suszone. Ok, przesuwam się na sekundę do kroku numer czternaście, bo chcę wiedzieć, ile mam tych pomidorków. Mam tutaj moją miskę ze sto gram rukoli. I chcą ode mnie do miski sto pięćdziesiąt gram pomidorków koktajlowych. Sprawdzam. sto jedenaście. To już nie będę drugiego pomidora kroić. Więc to sobie przekładam i od razu do tego będę mogła dodawać sobie te poprzednie składniki, nie, nie brudząc dodatkowych, yy, dodatkowych naczyń, więc przekładam już do tej miski docelowej, w której będę podawać sałatkę.
Okej. I widzicie, nie wiem, czy to widać, jest na dole troszkę poprzypalane, tak jak podejrzewałam, nie ma tragedii, ale jest. Yy, I teraz tak, yy, chcą tutaj pięćdziesiąt gram suszonych pomidorów, nie wiem, ile mi się ukroiło, trzydzieści osiem, więc też już mi wystarczy, mogłabym jeszcze dodać jednego, ale wydaje się mi, że już wystarczy. Okej. trzy sekundy rozdrobnić. No i przełożyć do miski ze szparagami, ale tak naprawdę do mojej miski do sałatek. Trochę się rozdrobniły na taką trochę, bym powiedziała, papkę, czyli już to wszystko mamy. No i co? Mamy tutaj już to wszystko. Możemy to sobie wymieszać. Tak wstępnie. No i teraz na wierzch. osiemdziesiąt gram koziego sera, może być też parmezan, może być feta. No i doprawiamy. Zaraz zobaczę, jaki tam mamy ser. Doprawiamy jedną czwartą łyżeczką, łyżeczki soli. Więc troszkę pieprzu. No i podawać bezpośrednio po przygotowaniu. U mnie chwilę sobie poczeka, bo czeka na grilla. Idę zobaczyć, jaki serek mamy. Znalazłam halloumi, nie pasuje mi, znalazłam fetę. Yy, więc mam tutaj sto pięćdziesiąt gram, czyli połowę. Feta pokrojona, sałatka tutaj. Zapraszamy. No i co? Wymieszajmy to. No i co? Do grilla gotowe. Tylko musi mój mąż tego grilla rozpalić. No i jeszcze trochę i będziemy jedli. Smacznego!